Tak wiele było między nami już, a jeszcze tyle ma się zdarzyć. Jest jedna droga, którą warto pójść. Spojrzenia twoje drogowskazy. Z całego serca życzę ci spełnienia marzeń najskrytszych. Jest tyle piękna w słowie my, tyle barw, nagłych tęcz i słodyczy. Z całego serca życzę ci uśmiechu słońca na twarzy i jak najwięcej jasnych chwil w rozmowach wszystkich naszych. Nie pytaj, dokąd nas prowadzi czas. Nie próbuj drogi naszej nazwać. Żyjemy chwilą, która dla nas trwa. Tak zapisane było w gwiazdach. Z całego serca życzę ci spełnienia marzeń najskrytszych. Jest tyle piękna w słowie my, tyle barw, nagłych tęcz i słodyczy. Z całego serca życzę ci uśmiechu słońca Twarzy i jak najwięcej jasnych chwil w rozmowach wszystkich naszych.
Dzień dobry, moi kochani. Dzień dobry, pani. Sprawdzę obecność. Anioł Ala. Jestem. Beksa Basia. Lizus Lola. Łobuz Łukasz. Łobuz Łukasz. Szymon Śpiący. Szymon Śpiący.
Jestem.
Nauczyciele, codziennie widzimy ogrom pracy, jaki wkładacie w nasze nauczanie i wychowanie. Doceniamy Waszą troskę i zaangażowanie, cierpliwość i wyrozumiałość.
Ale naszym czujnym oczom nie umknęły też inne wasze cechy.
Z okazji Dnia Edukacji Narodowej samorząd uczniowski przygotował wyjątkowy plebiscyt.
Poprosiliśmy uczniów klas 4-8 o wytypowanie nauczycieli, którzy najbardziej pasują do tytułów znanych filmów, a zwycięzców plebiscytu chcielibyśmy nagrodzić wyjątkowymi statuetkami Oscarów.
Zapraszamy do wspólnej zabawy, nieśmiało licząc na Państwa poczucie humoru i odrobinkę dystansu do siebie.
Pierwszego Oscara otrzyma nauczyciel, który nie ma problemu z utrzymaniem dyscypliny na lekcji. Na jego lekcjach wszyscy milczą, potulni jak baranki i owieczki. Za film Milczenie owiec Oscara otrzymuje pani Lidia Grad. Zapraszamy po odbiór.
Oscar tajemniczy Oscar. Milczenie owiec to ulubiony mój film. Dlatego bardzo się cieszę. A naprawdę nie mam potulnych uczniów i ciszy na lekcji, bo sama ciszy nienawidzę. Także bardzo serdecznie dziękuję.
Który często robi kartkówki i sprawdziany. W jego terminarzu rządzi kolor zielony i czerwony, ale mimo napiętego grafiku trzyma się zasad i zawsze oddaje sprawdzoną pracę w terminie. I hasta la vista do następnej kartkówki. Przed Państwem pani Agata Czerniakowska.
Mógłby wybierać się u pani Aldony Mioduszewskiej. Zapraszamy.
Oscara za kolejny film otrzyma nauczyciel, który traktuje pracę jako misję. I choć jest to czasem bardzo trudne, a wręcz impossible, dla niego nie ma rzeczy niemożliwych. Oto pani Iwona Leszczyńska.
Przed nami kolejny film z Tomem Cruise'em w roli głównej. Tym razem jednak Oscar powędruje do nauczyciela, który nigdy się nie spóźnia na lekcje. Zawsze kończy je równo z dzwonkiem, a jego lekcje mijają szybko jak błyskawica. Szybki jak błyskawica, pan Jacek Kalupa.
Nagrodę za kolejny film otrzyma nauczyciel, który wszystko widzi i wszystko słyszy. Nic nie umknie jego uwadze i nic się przed nim nie ukryje. Obdarzony jest szóstym zmysłem. Bezbłędnie wykryje brak zeszytu czy ukrytą w rękawie ściągę. Film Szósty zmysł i statuetka dla pani Katarzyny Grabowskiej.
Nagrodę w ostatniej kategorii otrzyma nauczyciel, który obdarzony jest wyjątkowym poczuciem humoru. Na lekcjach nigdy nie jest nudno, choć zdarzają się też momenty całkiem na serio. Za film Pół żartem, pół serio Oscara otrzymuje pani Elżbieta Wojtkowska.
Jak Państwo widzicie, zostały nam jeszcze trzy statuetki za trzy szczególnie ważne role. Czas na nagrody specjalne, przyznane przez Akademię, czyli samorząd uczniowski.
Za stworzenie szkoły przyjaznej dzieciom, niczym krainy czekoladą płynącej, za dostrzeganie dobra w każdym dziecku i wiarę w to, że każdy może osiągnąć sukces, wystarczy tylko w niego uwierzyć. Oscara za film Charlie i Fabryka Czekolady otrzymuje pan dyrektor Ryszard Świderski.
Chociaż kawałek przemowy. Bardzo dziękuję. Nie wiem, czy jesteśmy fabryką czekolady, ale na pewno jesteśmy fabryką talentów i tak bym chciał, żeby pozostało dalej. Dziękuję bardzo.
Skoro był Charlie, to muszą być też aniołki Charliego. Silne, inteligentne i zdecydowane kobiety. Specjalistki od trudnej roboty zleconej przez szefa. Prosimy o wystąpienie nasze panie wicedyrektorki, panią Aldonę Wiśniewską i panią Ewę Kryniuk.
Dziękuję bardzo. Dzisiaj tylko jeden aniołek Charliego. Pani Aldony niestety nie ma. Bardzo dziękujemy samorządowi uczniowskiemu za docenienie naszej pracy. Bardzo dobrze z Wami się współpracuje. Dziękuję bardzo.
To wszystkie nagrody, jakie przygotowaliśmy dla Państwa. Choć nie wystarczyły ich dla całej kadry, chcielibyśmy Państwa zapewnić, że dla nas wszyscy jesteście gwiazdami.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że lekcje z nami to czasem niezła komedia, częściej jednak melodramat, a dla niektórych z nas science fiction. Mamy jednak nadzieję, że zawsze z uśmiechem idziecie do pracy i bawicie się z nami lepiej niż w kinie.
Jesteście reżyserami naszego życia i choć nie zawsze wszystko idzie jak w scenariuszu, nie ma za Was dublerów, bo jesteście niezastąpieni. Wszystkiego co najlepsze.
Wszystkiego co najlepsze i nie tylko od święta!
Za dużo roboty, a to na czym Za niski tentamen ciągle
Za dużo
Za dużo też książek, by rok przeczytać je. Wciąż dużo tej wiedzy, by przekazać nam.
Za mało ochoty lekcjami oddać. Zbyt kręta ta droga, by lekko ją przejść. I rok wciąż za krótki, do podstawy na 6. Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, szacunku moc, mądrych ludzi wokół.
Za krótkie te przerwy, by na kawę był czas.
Za krótkie te przerwy, by na kawę był czas.
Daleko ten dyżur, by wyprzedzić nas.
Daleko ten dyżur, by wyprzedzić nas.
Za mało tej siły, by bez lata biec.
Za mało tej siły, by bez lata biec.
Weź oddech, by wreszcie chciało się chcieć.
Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, szacunku moc, mądrych ludzi wokół. Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, szacunku moc, mądrych ludzi wokół.
Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, szacunku moc, mądrych ludzi wokół.
Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, szacunku moc, mądrych ludzi wokół.